Dzień dobry Państwu. Dwa dni temu, czyli jedenastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, byłem na spotkaniu z panem Mentzelem. Bardzo dużo młodzieży, bardzo dużo młodzieży. No i pan Mentzel bardzo ładnie, bardzo mądrze, dużo mówił. Nie sposób się w większości z nim nie zgodzić. Ale po jego wystąpieniu, trwało dosyć, dosyć długo, przyszła kolej na, zada, zada, na zadawanie mu pytań. Po, I pierwsze, jedno, jedno najważniejsza rzecz przy najbliższych spotkaniach, proszę Państwa, pytajcie się go, dlaczego nie wolno nagrywać rozmów? Przecież ładnie, mądrze mówi. Dlaczego w ogóle tego nie można było nagrywać? Więc to jest raz. Pytajcie się też pań, pana Mentzela o to, dlaczego Konfederacja była za oddaniem, bo to jest trudno nazwać sprzedaniem, za oddaniem największych pokładów w świecie z, oficjalnie znanych miedzi obcemu kapitałowi. Następnie się Państwo spytajcie, dlaczego kopalnie yy, Konfederacja, mimo że ma dużą wiedzę, dlaczego kon-, Konfederacja zgodziła się na zniszczenie kopalni Krupiński? sześćset milionów złotych kosztowało same zasypanie yy, tej kopalni. sześćset milionów złotych, gdy można było eksploatować to jeszcze, a za yy, eksploatować to. Pan Tytko, były dyrektor kopalni, kilku kopalń, w ogóle człowiek naprawdę na stanowisku mający bardzo dużą wiedzę, umiejętności, chciał dzierżawić tą kopalnię. Tam chodziło o miliard złotych, czyli raptem czterysta tysięcy więcej. I kapitał ten, według pana Tytki, zwróciłby się w ciągu jednego roku, na, już na czysto. Pytam się, gdzie w tym czasie była Konfederacja? Spytajcie się go, pana przy najbliższej okazji. Nie tam pierdoły, tam jakieś, jak, jak, co pan, jakim, jaką pastą pan buty czyści, jakieś takie rzeczy. Pytajcie się o mądre rzeczy. O co ja się spytałem?
Spytałem się o taki drobiazg. Czy w piwie pana Mentzena jest glifosat, Randap? Co odpowiedział pan Mencel? Chwilę się zastanowił. Że on nie jest od tego, on nie ma takiej wiedzy. Czyli co, pan Mencel jest słupem w, w tej firmie? Możliwe, że pan Mencel jest słupem w tej firmie, dlatego nie ma pojęcia, no, no bo, bo to nie, nie, nie zależy. Bo w takim razie, a jeżeli nie jest słupem, to mu nie zależy na zdrowiu Polaków. Tam w tym, na tym spotkaniu było właśnie sprzedawane piwo pana Mentzena. Ja nie mówię, żeby nie sprzedawać, bo sam lubię piwo. Ale nie, nie piję, bo, bo nie jest zdrowe. Więc ja zadałem takie pytanie. Pan Mencel nie umiał mi odpowiedzieć, a więc jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że jest trucizna w tym, w tym płynie od pana Mentzena. Tylko że nie chcę na ten temat się wypowiadać, bo nie chcę, żeby być złapanym na gorącym uczynku. To są takie, takie właśnie moje pytania, które ja zadałem. Niestety tam nie można było więcej pytań zadać, dlatego ja Państwa proszę, zadawajcie te pytania i, i przede wszystkim proście o to, żeby można było to nagrywać, bo jeżeli nie można nagrywać, to znaczy, że jest tajne, że jest ukryte, a jak jest ukryte, to znaczy, że coś jest nie w porządku. Pozdrawiam wszystkich zwolenników Konfederacji, Korony, coś tam, coś tam z panem Braunem, czy tam z panem tym drugim yy, w muszce. Młodzieży droga, myślcie, kto was oszukuje i jak was przekupuje za wasze, wasze pieniądze. Będziecie płacić i jeszcze dodatkowo będziecie poddawani indoktrynacji. Mam prośbę taką, no to teraz ode mnie, do, dla tych państwa, do tych Państwa, którzy jeszcze mnie oglądają, proszę uprzejmie o wsparcie, wsparcie w postaci nie pieniędzy, bo ciężko mi jest, ale jakoś sobie daję radę. W postaci łapek, przesyłanie tego filmiku dalej, rozpowszechnianie, ewentualnie sub, subskrypcje. Każdy z Państwa, który mi z, do, da wpis, nawet krótki, cześć, albo mam Cię gdzieś, czy, czy, czyli tam będzie obok tego napisu będzie mm, pańska, Państwa znaczek, na który, no to ja wejdę na ten znaczek i również ze wzajemnością zasubskrybuję Państwa kanał.
A więc wzajemne wsparcie. Pozdrawiam. Proszę oglądać, bo to jest bardzo istotne dla Was, szczególnie dla Was młodzieży. Kanały pana Pustowskiego, kanały pana doktora Czerniaka, doktora medycyny, żeby nie było niejasności, doktora inżyniera Zięby, C W dwadzieścia cztery, Lechwat, Le, przepraszam, Lechwat, konkretny kanał, Czujny, Martwy Obywatel, no i tam jeszcze dopiszę pod, pod filmikiem. Pozdrawiam Was wszystkich. Żyjcie zdrowo i bądźcie szczęśliwi. Przepraszam jeszcze, <laughs> bo to jest istotne. Bardzo ważne wiadomości mówi nam doktor Jaśkowski i pan Krzysztof Tołwiński. Proszę, nie, proszę oglądać. Dziękuję.